W tym zadaniu zapewne zauważyliście już, że zbiory A i B zapisane są w sposób symboliczny, ale my do rozwiązania będziemy potrzebowali konkretnych elementów z tych zbiorów, więc my musimy sobie je wyznaczyć. Dlatego zapiszmy, jak wygląda pierwszy zbiór. Na razie symbolicznie. Zbiór A jest to zbiór takich liczb, że te liczby spełniają taką zależność. dwa k plus jeden. To jest postać każdej liczby w tym zbiorze. I dodatkowo k, zmienna k, uwaga, w zbiorze jest błąd, tam jest zmienna n, ale poprawcie to na zmienną k, bo we wzorze mamy zmienną k. Więc k należy do takiego zbioru. Minus dwa, minus jeden, zero, jeden, dwa, trzy i cztery. To jest zbiór A. I my musimy sobie wyznaczyć teraz elementy tego zbioru. No więc zapiszę pod spodem A równa się, otworzę nawias, no i teraz będę wyliczał te elementy. Najpierw weźmiemy k równe minus dwa. Podstawmy pod ten wzór, czyli do dwa k plus jeden. Za k podstawiam minus dwa. Co otrzymam? dwa razy minus dwa plus jeden to się równa dwa razy minus dwa to minus cztery plus jeden to się równa minus trzy. Policzmy następny element. Dla k równego minus jeden będę miał dwa k plus jeden to się równa dwa razy, podstawiam minus jeden i otrzymuję, tutaj mamy minus dwa plus jeden to się równa minus jeden. Jeszcze jeden element wyznaczmy. K jest równe zero. Wtedy ta nasza liczba dwa k plus jeden będzie równa dwa razy zero plus jeden to się równa jeden. I teraz możemy powiedzieć stop, ponieważ można zauważyć, że każdy element tego zbioru powstaje poprzez dodanie liczby dwa do poprzedniego elementu. Czyli jeśli mam minus trójkę, dodaję dwa i otrzymuję minus jeden. Następnie dodaję dwa, otrzymuję jeden. Dalej dodaję dwa i mam trzy. trzy plus dwa to pięć, plus dwa to siedem i jeszcze jeden element, siedem plus dwa to dziewięć. I tutaj kończę ze względu na to, że zmienna k była określona dla siedmiu elementów, więc w naszym zbiorze musi się również znaleźć siedem elementów. W ten sam sposób wyznaczymy elementy zbioru B.
Ten zbiór jest to zbiór takich liczb, że x równa się trzy n odjąć dwa i n należy do takiego zbioru. Jest to zero, jeden, dwa, trzy i cztery. Ok. Tutaj sobie wpiszemy te elementy. Dobra. A tutaj będziemy wyznaczali. Więc yy, najpierw bierzemy n równe zero. Co otrzymamy? trzy n odjąć dwa to się równa trzy razy zero minus dwa. trzy razy zero to zero, minus dwa to minus dwa. Następnie n jest równe jeden. Stąd mamy trzy n minus dwa to się równa trzy razy jeden minus dwa to się równa trzy odjąć dwa i to jest równe jeden. Robimy miejsce. Teraz, a zrobimy więcej miejsca. Teraz n będzie równe dwa. trzy n odjąć dwa to się równa trzy razy dwa minus dwa to się równa sześć odjąć dwa to się równa cztery. No i tutaj też mówimy stop, bo już możemy zauważyć, że każdy kolejny element będzie powstawał poprzez dodanie trójki do poprzedniego elementu. Nie traćmy czasu na rozwiązywanie takich wzorków, dobra, bo gdyby się przytrafiło takie zadanie na sprawdzianie, no to chcemy zaoszczędzić maksimum czasu. Więc wpisuję minus dwa, jeden i cztery i jeszcze muszę dodać dwa elementy, czyli cztery plus trzy to siedem, siedem plus trzy to dziesięć. Teraz przepiszmy sobie jeszcze raz te dwa zbiory, żeby mieć je przed oczami, żeby nie patrzeć tutaj po całej kartce, po całym ekranie. No i za chwilę yy, wyznaczymy sumę tych zbiorów, część wspólną i różnicę. Ok, spróbujmy najpierw znaleźć sumę tych dwóch zbiorów. A suma B. Popatrzmy na zbiór A, co tutaj mamy za elementy. Ok, zbiór B. Dobra. No to widzę, że na początek wypiszę wszystkie elementy ze zbioru A, a za chwilę będę uzupełniał tymi elementami ze zbioru B, które się nie powtarzają w zbiorze A. Więc co się nie powtarza? Minus dwójka się nie powtarza. E, jedynka się powtarza, czwórka nie powtarza się, siódemka powtarza się, dziesiątka nie powtarza się. Tak wyglądają Tak wygląda suma tych dwóch zbiorów. Następnie wyznaczmy A część wspólna z B. Poszukajmy wspólnych elementów. Będzie to jedynka i będzie to siódemka, czyli mamy dwa elementy. jeden i siedem. Teraz zapiszmy różnicę zbioru A i B, czyli ze zbioru A muszę wyrzucić wszystkie elementy wspólne ze zbiorem B. No to wyrzucam ze zbioru A elementy wspólne ze zbiorem B i co mi zostanie w zbiorze A? Minus trzy, minus jeden, trzy, pięć i dziewięć. Takie elementy. No to policzmy różnicę zbiorów B odjąć A, czyli ze zbioru B wyrzucam wszystkie elementy wspólne ze zbiorem A. No to to są te dwa elementy. Co mi zostaje w zbiorze B? Minus dwa, cztery i dziesięć. To jest koniec zadania. Jeśli możecie, to napiszcie mi jeszcze w komentarzach, czy podobało Wam się to rozwiązanie, może się nie podobało, a jak się coś nie podobało, to napiszcie co dokładnie, bo chcę, żeby te rozwiązania były no, coraz lepsze, żebyście jak najwięcej z nich rozumieli, no i żebyście lepiej się poczuli po prostu na lekcjach w szkole. Troszeczkę pewniej. Trzymajcie się, cześć.